Teraz zaprezentuję sposób użycia trzech nowych filtrów rozmywających, które doszły do tej wersji Photoshopa. Filtry te znajdują się w menu Filtr, Blur i tutaj Field Blur, Iris Blur i Tilt Shift. Zaczniemy od dowolnego z nich, powiedzmy od pierwszego. Dlaczego mówię od dowolnego? Ponieważ okno do tych filtrów jest wspólne. Otwiera się ono w tym miejscu, jest to w zasadzie panel, a nie okienko. I tutaj możemy każdy z tych filtrów włączać lub wyłączać ptaszkiem. W tym momencie mamy włączony filtr Field Blur, czyli rozmycie polowe. I jak widać, filtr ten jest już zastosowany. Zastosowanie jest reprezentowane poprzez taką pineskę, która jest przypięta do tego zdjęcia. Spójrzmy, pineskę to możemy przesuwać w dowolne miejsce. Jeżeli chcemy zwiększyć rozmycie, to po prostu klikamy w tym miejscu i przeciągamy tym kółeczkiem. I spójrzmy, zdjęcie na bieżąco coraz bardziej się rozmywa. Możemy też tutaj dodać drugie takie kółeczko, czyli drugą pineskę i na przykład w tym miejscu usunąć rozmycie. Spójrzmy, jak to działa. I w ten sposób mamy rozmyte jedynie tło, a zamek ten tutaj na pierwszym planie jest ostry. Przejdźmy teraz do kolejnego filtra. Jeszcze może pokażę, w jaki sposób takie pineski usuwać. Klikamy w takim miejscu i wciskamy klawisz Delete. I tutaj również Delete. Cancel powoduje wyjście z tego okna i ponownie wchodzimy w filtr, Blur i teraz Iris Blur, czyli rozmycie przypominające soczewkę. Spójrzmy, centrum tej soczewki możemy przesunąć w dowolne miejsce. Tutaj mamy punkt, gdzie zaczyna się rozmycie. W tym miejscu rozmycie jest już pełne i od tego miejsca dalej rozmycie jest już całkowite. Te punkty możemy regulować. Spójrzmy, przesuwają się one symetrycznie. Jeżeli chcemy jednak przeciągnąć jeden z takich punktów, to przytrzymujemy lewy klawisz Alt i przeciągamy na przykład ten punkt w to miejsce, a ten punkt w to. Ja teraz jednak to ustawię nieco inaczej, w ten sposób. W ten sposób możemy powiększać i zmieniać kształt tego kółka po prostu poprzez kliknięcie i przeciągnięcie. Możemy też to kółko obracać, a w zasadzie w tym momencie jest to elipsa. I tutaj mamy jeszcze jedną kontrolkę, a mianowicie taki kwadracik, który umożliwia nam zmianę kształtu do bardziej kwadratowego. Tak jak w poprzednim wypadku możemy tutaj dodać również kolejną pineskę. Ja teraz ją usunę. Wróćmy do tej pineski. I jeżeli mamy tutaj wszelkie parametry naszego filtra dobrze ustawione, to po prostu zatwierdzamy, wciskając przycisk OK. Jeżeli chcemy jednak zacząć pracę od początku i usunąć wszystkie pineski, klikamy tutaj na tą strzałkę i rozpoczynamy od początku. Przejdźmy teraz do ostatniego filtra, a mianowicie do filtra o nazwie Tilt Shift. Jest to filtr, który symuluje nam swego rodzaju płytką głębię ostrości po to, żeby obiekty na naszym zdjęciu wyglądały jak miniaturki, czyli tak jakby makiety obiektów, które właśnie na zdjęciu widzimy.
Spójrzmy, tutaj mamy dwie linie, te linie możemy rozsuwać, to jest linia między tą linią a tą linią jest pełna ostrość, od tej linii do linii przerywanej jest płynne przejście, ostrość tutaj po prostu zanika, a po tych przerywanych liniach jest już pełne rozmycie zdjęcia. Pełne, zgodne oczywiście z wartością, którą tutaj ustawimy. Spójrzmy, przesuńmy się na przykład w to miejsce. Ja tutaj tę linię nieco przesunę i tutaj również przesunę tą linię, a tą za to troszeczkę oddalę, żeby to wyglądało mniej więcej w ten sposób. I w tym momencie nasz filtr zatwierdza. Po krótkiej chwili, w zależności od tego, jak duże jest zdjęcie i jaki filtr wykonaliśmy, będzie to trwało dość długo. Efekt jest już gotowy. W tym przypadku efekt ten nie jest być może perfekcyjny. Jeżeli chcielibyśmy go poprawić, możemy na przykład zwiększyć nasycenie czy też kontrast tego zdjęcia. Ja może tutaj wejdę w Vibrance i delikatnie podciągnę nasycenie najsłabszych barw. No może nie jest to delikatnie, tylko bardzo mocno, ale dzięki temu widzimy, że efekt stał się nieco lepszy, wszystko wygląda nieco bardziej sztucznie i dzięki temu nieco bardziej przypomina makietę wykonaną z jakichś sztucznych materiałów.